Czy kiedykolwiek poczułeś dreszcz na plecach, to nieuchwytne wrażenie, że coś większego, coś poza zasięgiem wzroku, próbuje przeniknąć do twojego życia, do twojego domu, do twojej duszy? Czy zdarzyło ci się zastanawiać, dlaczego mimo twoich najszczerszych intencji i żarliwych modlitw, w twoim sercu i w twoim otoczeniu wciąż panuje niepokój, zamęt, a czasem wręcz pustka? Zatrzymaj się na chwilę. Odłóż na bok zgiełk codzienności i posłuchaj głosu, który przemawia z głębi stuleci, głosu jednego z największych mistyków Kościoła, świętego Ojca Pio z Pietrelciny. Jego życie było nieustającą walką, nie z ciałem i krwią, ale z księciem ciemności i jego armią podstępnych duchów, które jak niewidzialne węże próbują wślizgnąć się w każdą szczelinę naszej duchowości. Ojciec Pio, noszący na swoim ciele bolesne stygmaty, pieczęć Bożej miłości i ofiary, był obdarzony niezwykłą łaską rozeznawania. Widział więcej. Wiedział więcej. I ostrzegał. Jego słowa nie były czczą gadaniną, ale płonącym alarmem duchowym, którego echo powinno wstrząsnąć każdym z nas, pragnącym żyć w świetle Chrystusa. Ojciec Pio nieustannie podkreślał, że dom chrześcijanina powinien być domową świątynią, miejscem świętym chronionym modlitwą, miłością i wiarą. Ale wiedział również, że zły duch jest mistrzem kamuflażu i inżynierii społecznej, używającym ludzi jako swoich narzędzi, swoich koni trojańskich. Dlatego jego ostrzeżenie jest tak uderzająco konkretne i na pozór kontrowersyjne. Ojciec Pio, ten łagodny mnich z brodą, który spędzał godziny w konfesjonale, kierował do nas przesłanie o absolutnej, bezkompromisowej czujności. Nigdy nie wpuszczaj do swojego domu tych trzech typów ludzi. Nie chodziło mu o samą fizyczną obecność, ale o ducha, którego ci ludzie niosą, o truciznę, którą wpuszczają w atmosferę twojego życia duchowego i rodzinnego. Chodzi o duchowe wejście, które ci ludzie mogą otworzyć, zapraszając chaos i ciemność do twojej twierdzy wiary. Pierwszym z nich, przed którym z drżeniem serca ostrzegał święty, jest ten, którego można nazwać człowiekiem lekkomyślności i światowego zgiełku. To jest osoba, która żyje wyłącznie teraz i dla świata. W jej sercu nie ma miejsca na wieczność, na refleksję, na ciszę. Przychodzi do ciebie, pełen hałasu, pustej gadaniny, ciągłego rozproszenia i, co gorsza, lekceważącego stosunku do spraw Bożych. Może to być urocza i pozornie niewinna osoba, ale jej duch jest przesiąknięty światowością, tym bolesnym brakiem tęsknoty za Bogiem. Ojciec Pio widział, jak takie spotkania niszczą duszę. Wpuszczając do swojego domu i swojego życia ducha lekkomyślności, zapraszasz do siebie ducha powierzchowności. Nagle modlitwa staje się nużąca, lektura Pisma Świętego niezrozumiała, a cisza nieznośna. Światowość, jak rak, zabija w tobie pragnienie tego, co święte. Ojciec Pio, który sam żył w głębokim oderwaniu od świata, w ciągłej pamięci o Bożej obecności, wiedział, że światło wiary może zostać zdmuchnięte przez byle podmuch pustej, światowej rozrywki.
Przywołajmy w pamięci jego surowe słowa. Dusza, która kocha świat, jest w niebezpieczeństwie. Unikaj towarzystwa tych, którzy gardzą modlitwą i spędzają czas na próżnych rozrywkach. Oni są jak woda, która gasi płomień twojej pobożności. Wystarczy jedna wizyta takiego lekkomyślnego gościa, a spokój budowany przez tygodnie modlitwy może ulec rozproszeniu. To nie jest wezwanie do osądzania, ale do świętej selekcji tego, co i kogo wpuszczamy do wewnętrznej przestrzeni naszego serca i domu. Drugą kategorią ludzi, przed którą ojciec Pio bił na alarm, jest o wiele bardziej niebezpieczny, ponieważ działa pod maską dobra. Człowiek fałszywej pobożności i obłudy. To jest hipokryta. To jest ten, kto mówi, Panie, Panie, ale sercem jest daleko od Niego. Przychodzi do ciebie z Biblią w ręku, z ustami pełnymi pobożnych frazesów, ale w jego oczach widać cień osądu, w jego sercu pychę, a w jego czynach brak miłości. Obłuda jest ulubioną bronią złego, ponieważ paraliżuje zaufanie i sprawia, że samo dobro wydaje się być kłamstwem. Ojciec Pio, spowiednik, który widział najgłębsze zakamarki ludzkich dusz, wiedział, że nikt tak nie szkodzi Kościołowi i wierze jak świętoszek, którego czyny zaprzeczają jego słowom. Fałszywa pobożność to pułapka. Sprawia, że myślisz, iż musisz być idealny na zewnątrz, zapominając o prawdzie wewnętrznej. Obłudnik w twoim domu zasiewa ziarno pychy duchowej. Zaczynasz porównywać się z innymi, oceniać ich, a twoja modlitwa staje się wystawą, a nie rozmową serca z sercem. Ojciec Pio z całą mocą nawoływał, strzeżcie się hipokrytów, ponieważ oni niszczą duszę bardziej niż otwarte grzechy. Oni ubierają diabła w szatę anioła światłości, a ich pobożność to tylko trujące perfumy. Święty nie tolerował duchowej dumy. Prawdziwa świętość jest zawsze pokorna, ukryta, pełna miłości i miłosierdzia. Wprowadzenie do swojego życia fałszywej pobożności to wpuszczenie ducha osądu, który z czasem zniszczy twoją zdolność do prawdziwej, prostej i dziecięcej wiary, której tak bardzo pragnął Jezus. Zamiast budować wspólnotę miłości, zbudujesz mur potępienia. Musimy być czujni. Ten drugi typ człowieka jest najbardziej podstępny, bo kradnie sens naszej modlitwy. I wreszcie, trzecia, i być może najbardziej oczywista, ale najczęściej lekceważona kategoria, człowiek nienawiści, podziału i nieprzebaczenia. Ten człowiek przychodzi do ciebie z sercem pełnym goryczy, plotek i oszczerstw. Jego celem nie jest budowanie, ale burzenie. Nie jest to człowiek, który otwarcie walczy z wiarą, ale ten, który podważa jej fundament, miłość bliźniego. Ojciec Pio, który spędził życie na uzdrawianiu dusz i zachęcaniu do pojednania, widział, że największym grzechem przeciwko miłości jest brak przebaczenia i pielęgnowanie urazy.
Człowiek ten wchodzi do twojego domu i, pod pozorem szczerej rozmowy lub informowania o faktach, zasiewa ziarno podziału i nieufności. Jego słowa są jak krople trucizny, które powoli zabijają w tobie zdolność do widzenia dobra w innych i, co gorsza, do zaufania opatrzności Bożej. Ojciec Pio, który sam był ofiarą straszliwych kalumnii i prześladowań, wiedział, że brak miłości braterskiej jest najłatwiejszą drogą do piekła. Jak pisał? Jakżeż możemy mówić, że kochamy Boga, którego nie widzimy, jeśli nie kochamy braci, których widzimy? Wpuszczając do swojego domu i serca ducha nienawiści i plotek, otwierasz drzwi dla demona niezgody, który rozbije nie tylko twoją rodzinę, ale i twój wewnętrzny pokój. Nigdy nie zapominaj, że nasza wiara jest oparta na krzyżu, a krzyż jest symbolem największego przebaczenia i najwyższej miłości. Jeśli ktoś przynosi do twojego domu jad osądu, plotek i nienawiści, delikatnie, ale stanowczo, w imię Chrystusa, wskaż mu drzwi. Twoja misja nie polega na byciu sędzią, ale na byciu promiennym ogniwem miłości. To jest przesłanie, które Ojciec Pio utrwalał w sercach swoich duchowych dzieci. Bóg jest miłością, a my mamy być jej przedłużeniem. Rozwinięcie i duchowa ekspansja, ochrona twierdzy duszy. Te trzy typy ludzi, lekkomyślność, fałszywa pobożność i nienawiść, to trzy bramy, przez które zły duch próbuje wedrzeć się do naszej twierdzy. Nie chodzi o to, by żyć w strachu, ale by żyć w świadomej czujności, która jest cechą każdego prawdziwego żołnierza Chrystusa. Ojciec Pio uczył, że naszą jedyną, ale niezawodną obroną jest święta triada duchowa, modlitwa, pokora i czysta miłość. Modlitwa nie jest opcją, ale koniecznością. Modlitwa jest kluczem, który otwiera serce Boga, mawiał święty. Kiedy drzwi twojego domu są zamknięte dla świata, otwórz drzwi swojej duszy dla Boga poprzez różaniec. Ojciec Pio, który nie rozstawał się z różańcem, wiedział, że jest to najpotężniejsza broń przeciwko wszystkim knowaniom złego. Różaniec w twoich rękach to znak, że powierzasz swój dom i swoich bliskich Maryi, która jest postrachem demonów, terror demonum. Codzienna modlitwa, szczególnie w rodzinie, tworzy niewidzialny mur ochronny, którego nie przejdzie żaden duch lekkomyślności. Modlitwa zamienia pusty czas w święty czas, a światowy zgiełk w harmonijną ciszę, dając siłę, by przeciwstawić się powierzchowności. Następnie, pokora. To ona jest antidotum na fałszywą pobożność. Prawdziwa pokora to prawda o sobie samym, uznanie, że jestem grzesznikiem potrzebującym miłosierdzia i że wszystko, co dobre we mnie, pochodzi od Boga. Pokora każe nam unikać osądzania, bo wiemy, że sami jesteśmy słabi. Ojciec Pio, pomimo stygmatów i darów mistycznych, całe życie uważał się za biednego grzesznika. Jego kierownicy duchowi musieli wręcz walczyć z jego nadmierną pokorą. Kiedy w twoim sercu gości pokora, hipokryta nie ma do niego wstępu. Nie dasz się zwieść, nie wpadniesz w pułapkę pychy, nie zaczniesz oceniać innych z wysokości swojej doskonałości.
Pokora sprawia, że twoja wiara jest autentyczna, prosta, jak wiara dziecka. Wtedy twoja modlitwa, twoje posty, twoje czyny miłosierdzia stają się ukrytą ofiarą, a nie publicznym spektaklem. I wreszcie, czysta miłość, ta, która jest cierpliwa, łaskawa, nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, pierwszy Kor trzynaście, to jest jedyna broń przeciwko człowiekowi nienawiści i podziału. Ojciec Pio, którego serce było rozdarte miłością do Boga i bliźniego, uczył nas, że miłość braterska jest kryterium zbawienia. Jeśli w twoim sercu panuje miłość, nie ma w nim miejsca na plotki, urazy, ani chęć rewanżu. Jeśli musisz się z kimś spotkać, kto niesie ducha podziału, zrób to w duchu modlitwy i miłości, nie pozwalając na to, by jego trucizna weszła w twoje serce. Módl się za tego człowieka, błogosław go i w ten sposób, w imię Chrystusa, zamykasz bramę przed duchem niezgody. Miłość jest tarczą. Nie rani, ale chroni. Nie osądza, ale rozumie. Ojciec Pio nieustannie nam przypominał, że walka duchowa toczy się w nas, w ciszy naszego serca. Te trzy typy ludzi to w rzeczywistości trzy skłonności, trzy grzechy główne, które zły duch próbuje w nas obudzić i wzmocnić. Lekkomyślność, skłonność do pożądliwości oczu i ciała, obłuda, skłonność do pychy żywota i nienawiść, skłonność do egoizmu i braku miłości. Pamiętaj, drogi bracie i siostro, że to, co wpuszczasz do swojego domu, kształtuje duszę twoją i twojej rodziny. Ojciec Pio widział, jak dusze giną nie tylko przez wielkie, spektakularne grzechy, ale przez stopniową erozję wiary, przez małe kompromisy, przez pozwolenie na to, by duch świata stał się duchem domu. Zakończenie i wezwanie do działania duchowego. Nie pozwól, aby ten alarm, ten płonący sygnał od Ojca Pio został zignorowany. Spójrz na swoje otoczenie, na tych, z którymi dzielisz czas, a przede wszystkim spójrz w głąb siebie. Czy w tobie nie czają się cienie lekkomyślności, obłudy lub nienawiści? Jeśli tak, chwyć za różaniec, padnij na kolana i proś Boga o łaskę prawdziwej przemiany, pokory i płonącej miłości. Święty z Pietrelciny jest naszym potężnym orędownikiem. On, który przeszedł przez najgłębsze doliny walki duchowej, czeka, by nam pomóc. Jego nauka jest prosta, ale radykalna: chroń świętość swojego domu i swojej duszy za wszelką cenę. Bądź czujny, bądź pokorny, a przede wszystkim kochaj. Tylko miłość ma moc, by rozproszyć wszystkie ciemności. Teraz, kiedy wiesz, przed czym ostrzegał nas Ojciec Pio, nie zatrzymuj tej wiedzy tylko dla siebie. Ta prawda musi dotrzeć do każdego, kto jest zmęczony walką duchową, do każdego, kto szuka drogi do prawdziwego pokoju. Udostępnij ten film. Wyślij go osobie, która, jak czujesz, potrzebuje duchowej tarczy w tych trudnych czasach. Zostaw komentarz. Ojcze Pio, módl się za naszą obronę. Niech nasze słowa i nasze czyny staną się wspólną, potężną modlitwą, budującą mur światła wokół naszych domów i naszych serc. Pamiętaj, razem w wierze jesteśmy niepokonani. Niech pokój Chrystusa i wstawiennictwo świętego Ojca Pio będą z Tobą i z całym Twoim domem.